Siema, witajcie w kolejnym odcinku C++ od podstaw. Dzisiaj pokażę Wam, jak używać operatorów inkrementacji i dekrementacji. I już zaraz Wam wytłumaczę, o co z tym chodzi. No i pokażę Wam też, jak używać pętli for. Inkrementacja to po prostu zwiększanie wartości zmiennej o 1, a dekrementacja zmniejszanie tej wartości o 1. Jak widzicie, mam uruchomiony już nowy projekt, w którym na początku pokażę Wam, jak używać operatorów inkrementacji i dekrementacji. Tak jak już mówiłem, inkrementacja to po prostu zwiększenie wartości jakiejś zmiennej. My podajmy sobie zmienną a równą 5 o 1. Żeby to zrobić taką najprostszą metodą, którą pokazałem Wam od razu, jak wprowadziliśmy sobie nowe zmienne, po prostu przypiszemy sobie a większe o 1. I to już jest inkrementacja, to jest zwiększenie po prostu tej wartości o 1. Ale nam to nie wystarczało już w pierwszym odcinku poświęconym zmiennym i napisaliśmy sobie zapis skrócony a plus równa się 1. A dzisiaj pokażę Wam, jak jeszcze krócej to zapisać i po prostu zapiszemy sobie a++. Wszystkie te trzy linijki robią dokładnie to samo, no ale to jest najkrótsze i jak pewnie się domyślacie, najczęściej się po prostu jej używa. Identycznie to działa dla minusów. Wszystkie te trzy linijki mają takie samo działanie. Też jak się domyślacie, pewnie używa się właśnie tej ostatniej. I oprócz takich zapisów możecie się spotkać jeszcze z takimi. One mają bardzo podobne działanie, ale nie do końca identyczne. I już mówię Wam dlaczego. Gdybyśmy tutaj po zapisie na przykład a++ wypisali sobie zmienną a i po zapisie ++ a wypisali sobie a, ma to dokładnie takie samo działanie. Oczywiście jeżeli dalej a będzie równe 5 na początku. Tutaj zwiększymy wartość zmiennej a o 1 i wypiszemy 6 i tutaj zrobimy dokładnie to samo. Różnica pojawi się wtedy, kiedy będziemy chcieli skrócić jeszcze bardziej ten zapis, który aktualnie mamy. Może usuńmy sobie dekrementację, żeby nie przeszkadzała nam tutaj w tym przykładzie. I teraz tak, gdy będziemy chcieli skrócić sobie ten zapis, to możemy zapisać w taki sposób, bo operatory inkrementacji i dekrementacji mają taką fajną własność, że można używać ich Właśnie w tej samej linijce używać ich, co są używane. Nie wiem, czy ogarniacie, o co chodzi, bo gdybyśmy chcieli sobie zrobić a plus równa się 1, w takim przypadku na przykład, to przy kompilowaniu wywali wam błąd. A jeżeli wrócicie do tego skróconego operatora inkrementacji, to po skompilowaniu wszystko pięknie się kompiluje i możemy uruchomić. Właśnie różnica jest taka, że teraz gdy uruchomimy sobie, to jak widzicie, w pierwszym przypadku miałem 5, a w drugim 6. Jest tak dlatego, że po prostu operator inkrementacji, który na początku ma nazwę zmiennej, a potem dopiero dwa znaczki, plusiki albo minusiki, na początku jakby zwraca wartość tej zmiennej, a potem dopiero zmienia jej wartość. A tutaj w tym przypadku na odwrót. Na początku wartość jest zwiększana, a potem dopiero zwracana. A więc to jest taka drobna różnica, ale po prostu chciałem wam pokazać głównie dlatego, żebyście się nie zdziwili, gdy spotkacie się z takim zapisem. Powszechnie używa się tego. No dobra, myślę, że jesteśmy już gotowi, żeby przejść do pętli for. I chciałbym wam pokazać mniej więcej teraz zarys, jak to wygląda. A więc zmienną for zapisujemy sobie za pomocą słówka kluczowego for. Potem piszemy dwa nawiasy, otwierający i zamykający. I jako pierwszy argument z trzech podajemy sobie zmienną. Albo tworzymy nową zmienną, na przykład i jest najbardziej powszechnie używana i wtedy przypisujemy sobie wartość powiedzmy 5. Albo tworzymy zmienną już wcześniej, na przykład zmienną i równą 5 i tutaj jedynie jej używamy. Możemy zrobić jak chcemy, ale i tak częściej używa się jednak takiego przypadku. I najczęściej przypisuje się wartość początkową równą 0. To jest taki standardzik, ale oczywiście zaraz się okaże, że możemy używać tutaj dowolnej wartości. Potem po średniku następuje warunek, który musi być spełniony, żeby pętla wykonała swój kolejny obrót. Najczęściej właśnie podaje się tutaj warunek wykorzystujący właśnie tą zmienną i i my zapiszemy sobie na przykład i mniejsze od 10. Czyli zawsze gdy i będzie mniejsze od 10, to pętla będzie wykonywała swój kolejny obrót.
Potem po kolejnym średniku następuje jakaś zmiana zmiennej, którą przypisaliśmy tutaj w pierwszym okienku. My możemy zapisać sobie na przykład a równe a plus 1, czyli w każdym obrocie pętli, przepraszam, tutaj i, w każdym obrocie pętli i będzie zwiększało swoją wartość o 1. I tutaj możemy wykorzystać sobie operator inkrementacji, który przed chwilą poznaliśmy, i zapisać sobie i++. W ten sposób każdy obrót pętli będzie zwiększał wartość o 1 do czasu, kiedy i po prostu będzie mniejsze o 10. Jeżeli i będzie już równe lub większe 10, to pętla zakończy swoje działanie i przejdzie tutaj do kolejnych elementów, które są w kodzie. Bardzo ważnym elementem pętli for i nie tylko pętli for są cudzysłowy. Oczywiście podobnie jak w przypadku konstrukcji if-else, jeżeli mamy tylko jedną rzecz, którą tutaj będziemy wykonywać w tej pętli, nie musimy pisać tych nawiasów, ale gdy macie więcej elementów, które wykonują się w tej pętli, to właśnie cudzysłowy są konieczne, żeby wyznaczały granice waszej pętli. Tutaj możemy napisać sobie cout i wypisać właśnie tą wartość i i przejść do kolejnej linijki, powiedzmy. Tutaj, jak widzicie, używamy tylko jednej linijki, więc możemy sobie na spokojnie usunąć te nawiasy i uruchomić. Jak widzicie, pętla przeszła przez wszystkie wartości i, od i równego 0 aż do i mniejszego o 10, zwiększając w każdym obrocie pętli wartość i o 1. Możecie oczywiście zmieniać wartości. Możemy zacząć na przykład sobie liczyć od piątki, zrobić warunek i większe od 0 i przy każdym obrocie pętli zmniejszać sobie wartość i o 1. Gdy teraz uruchomimy sobie ten program, to jak widzicie, program policzył od 5 do 1. Możecie pisać naprawdę dowolne tutaj wartości, tylko musicie uważać, żeby nie wejść w nieskończoną pętlę. Bo gdybyśmy w takim przypadku zapisali sobie na przykład i++, to jak widzicie, nigdy nie będzie warunku, który by był warunkiem wyjściowym z tej pętli. Zawsze i będzie większe od zera, bo zaczynamy od piątki i idziemy tylko w górę. Gdy uruchomimy sobie ten program, to jak widzicie, program w nieskończoność po prostu dodaje I skończy się wtedy, kiedy po prostu przepełni nam pamięć. My tego nie chcemy, więc szybko sobie wyłączymy. Jeżeli zdarzy się Wam taki przypadek, to sprawdźcie, czy na pewno jest warunek wyjścia z tej pętli. No dobra, więc mniej więcej pokazałem Wam, jak wygląda pojedyncza pętla for. Oczywiście możemy zrobić podwójną pętlę for również. A więc możemy sobie zapisać w tej pętli for. Zmieńmy sobie wartości tutaj może. I tutaj możemy dla innej nazwy zmiennej, nie możemy używać nigdy tej samej, powiedzmy zmiennej j i j++. I powiedzmy wypiszmy sobie cout gwiazdkę. Tutaj oczywiście nie musimy mieć tych nawiasów klamrowych. I po każdej takiej linijce z gwiazdek możemy przejść sobie do kolejnej linijki, czyli zapisać albo w taki sposób, albo endline'em, jak chce się. Gdy uruchomimy sobie, to może część z Was się domyśliła, ale właśnie utworzy nam się taki prostokąt. Dzieje się tak dlatego, że wykonujemy każdą taką pętlę, która tworzy nam wiersz gwiazdek i przechodzi do kolejnej linijki. Uruchamiamy sobie to 10 razy, czyli będziemy mieli takich 10 rządków. Jak byście sobie policzyli, mamy tutaj rzeczywiście 10 takich rządków, po 10 gwiazdek w każdym. Trudniejszym zadaniem, lekko trudniejszym, jest utworzenie prostokątu. Taki, w którym w każdej kolejnej linijce mamy o jedną gwiazdkę więcej niż w poprzedniej. Powiedzmy, że chcemy w każdym wierszu wypisać sobie tyle gwiazdek, ile wynosi numer wiersza, w którym jesteśmy. Jak sobie wyobrazicie teraz taki obrazek, to rzeczywiście zobaczycie, że tak to wygląda i wtedy utworzy nam się taki trójkąt prostokątny. A więc, żeby zapisać taki warunek, musimy tutaj po prostu, gdzie mamy j mniejsze od 10, dziesiątkę zamienić przez i. I jak zobaczycie, teraz gdy uruchomimy sobie, to jak widzicie, mamy trójkąt. Co prawda pierwszy wiersz nie ma żadnej gwiazdki, a to dlatego, że indeks pierwszego wiersza tutaj, jak widzicie, jest równy 0. Żeby to poprawić, możemy napisać i plus 1. Teraz gdy uruchomimy sobie ten program, To jak widzicie, mamy piękny trójkąt, który zaczyna się od jednej gwiazdki. No więc to by było na tyle. Pokazałem Wam mniej więcej, o co chodzi właśnie w pętli for. Jeżeli chcesz sobie bardziej popróbować jakoś z tymi pętlami for, to możesz spróbować zrobić choinkę. Za pomocą tych gwiazdek po prostu lustrzane odbicie tego trójkąta, którego zrobiliśmy dzisiaj. Zrobić takie lustrzane odbicie i po dwóch stronach, żeby był taki skosik. W kolejnym odcinku zajmiemy się pętlą while, a potem przejdziemy już do tablic. Jeżeli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, a jeżeli masz jakieś pytania, to pisz na dole w komentarzach. No a tymczasem ja się już z Wami żegnam. Cześć, do następnego odcinka.